Ramy naszej natury nie ogranicza tylko chęć wykonywania rozkazów, ale to, co nas napędza, to tak klasycznie mówiąc, seks, władza, pieniądze i bezkarność. Ale czasem wystarczy, że mamy tylko ich poczucie. Czym był eksperyment więzienny? I również, tak jak w poprzednim odcinku, jaki przerażający obraz naszej natury się z niego wyłonił? Witam serdecznie. Więzienie, eksperyment przeprowadzony na Uniwersytecie Stanfordzkim. Mamy wtorek, miało być merytorycznie, no poniekąd tak, natomiast powiedzmy sobie też otwarcie, że powiedzieć, że mamy początek sezonu ogórkowego, to nic nie powiedzieć, ale tak czy inaczej lecimy z kolejną trylogią, czyli w poprzedni piątek był eksperyment Milgrama. Kto przespał, to zapraszam do poprzedniego odcinka, a my lecimy, tak powiedziałem, dalej. Materiał źródłowy to oczywiście na początek kontynuacja, czyli portal dobrebadania.pl i artykuł pana Piotra Dobrodzieja. Natomiast trochę poszedł po łebkach, więc wejdziemy głębiej. W historii badań eksperymentalnych, oczywiście, że nie może zabraknąć tego stanfordzkiego eksperymentu więziennego, który był zrealizowany w 1971 roku przez Philipa Zimbardo. I warto zresztą wspomnieć, że autor poprzedniego eksperymentu, czyli Milgram, wspomniany w poprzednim odcinku, i Zimbardo znali się od czasów, kiedy to w latach 40. jako koledzy szkolni chodzili na dziwki i imprezy. <laughs> Nie no, ładnie brzmi, choć akurat to nie wiem, czy to akurat jest prawdą, ale na pewno uczęszczali do tej samej szkoły. Była to szkoła imienia Jamesa Monroe'a w Bronxie w Nowym Jorku. Swoją drogą, jak popatrzymy na to, kto wychodzi ze szkół w Polsce, to też bardzo często ludzie się znają niemal od kołyski. W każdym razie, drodzy Państwo, stanfordzki eksperyment więzienny to nazwa słynnego eksperymentu psychologicznego, który pod kierunkiem właśnie tego psychologa Philipa Zimbardo wykazał, jak zachowują się ludzie, kiedy trochę się im zmieni środowisko, stworzy się sztuczne warunki, ale historia pokazuje, że te sztuczne warunki sami tworzymy, tworząc instytucje państwowe. I o tyle każdy z nas powinien bardziej wziąć to pod uwagę i popatrzeć przez pryzmat tego, w jakim zawodzie pracuje, jaką pełni funkcję społeczną i jakie jest ryzyko tego, że zostanie bestią.
I sam eksperyment polegał na odegraniu przez grupę ochotników ról strażników i więźniów. I na czas projektu jedno z pomieszczeń na uniwersytecie nosiło nazwę, byśmy powiedzieli, stanfordzkiego <laughs> więzienia i jego dyrektorem został właśnie kierujący całym projektem pan profesor Zimbardo. W eksperymencie udział wzięło 24 studentów, czyli byśmy nie powiedzieli, że idiotów nie wiadomo kto, zwykłych, normalnych ludzi, mężczyzn, którzy wcześniej nie byli karani, byli starannie wyselekcjonowani z grupy ochotników. I to byli ludzie, którzy odpowiedzieli na ogłoszenie, bo brakowało im $15 dziennie. Tyle, taka była wypłata za eksperyment. W każdym razie grupa uczestników eksperymentu została podzielona i to losowo, na strażników i więźniów. I przez okres 2 tygodni mieli odgrywać swoje role. 2 tygodnie to niewiele w porównaniu z na przykład z 20 latami odsiadki rzeczywistej, prawda? W każdym razie ci więźniowie przebywali w swoich celach przez 24 godziny na dobę, a strażnicy pracowali natomiast w 8-godzinnym systemie zmianowym. Czyli coś nam to przypomina. W każdym razie warunki, w których odbywał się ten eksperyment, zaaranżowano tak, aby możliwie najbardziej przypominały rzeczywistość więzienną. I to do tego stopnia, że zaangażowano nawet miejscową policję, która dokonała widowiskowego aresztowania więźniów w ich własnych domach i dowiozła na miejsce eksperymentu. I dodam tylko, że rodziny nie wiedziały, na co się piszą i nie miały zielonego pojęcia, co się dzieje. W każdym razie zadaniem strażników było po prostu pilnowanie więźniów, porządku w celach. Mieli oni możliwość dość swobodnego kształtowania swoich relacji z więźniami, z wyjątkiem stosowania wobec nich przemocy fizycznej. W każdym razie eksperyment został przerwany po 6 dniach. Organizatorzy całego projektu uznali, że przestali kontrolować sytuację, a nasilenie patologicznych zachowań uczestników eksperymentu, w szczególności drastycznych ataków przemocy psychicznej stosowanych przez strażników wobec więźniów, stwarza zagrożenie dla ich zdrowia i bezpieczeństwa. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, to, że ten eksperyment stanfordzki więzienny uznany jest za najsłynniejszy ze wszystkich przeprowadzonych eksperymentów psychologicznych, to jedno. Natomiast to, że on się spotkał z bardzo powszechną krytyką środowiska badaczy, zarzucających jego organizatorom zarówno złamanie wszelkich norm etycznych, jak i formalne błędy metodologiczne, czyli mówiąc krótko błędy związane z samym przeprowadzeniem i metodami przeprowadzenia eksperymentu. I co jest znamienne? Sam profesor Zimbardo w wywiadach udzielanych w późniejszych latach nie ukrywał krytycyzmu wobec własnego eksperymentu, przyznając, że był on całkowicie nieetyczny i nie powinien nigdy więcej być powtarzany. Co jak widać i patrząc się na sposoby prowadzenia naszych więzień, na przykład więziennictwa, O, może zostawię bez komentarza. W każdym razie, niezależnie od tych krytycznych ocen, należy pamiętać, że realizatorzy eksperymentu mieli jak najbardziej szlachetne intencje. I przypomnę tylko, że prowadząc badania medyczne niedaleko ode mnie, bo to jest około 50 km w linii prostej, w latach 40. niejaki doktor nauk medycznych, który również ma zasługi, jeżeli chodzi o bliźniaków, a nie wymienię jego nazwiska. I ciekawe, kto z Państwa pierwszy wpadnie na to i wpisze w komentarzu. Do końca życia również i ten doktor uważał, że przyczynił się do rozwoju nauki. A pan doktor stwierdził, że oni po prostu chcieli przekonać się, jak to się dzieje, że w pewnych sytuacjach i okolicznościach dobrzy ludzie, używając słów samego Zimbardo, czynią zło. I to może nasunąć jedno, ponieważ bardzo często dochodzimy do tego, że ten eksperyment, skoro jest tak znany, to Państwo informacje o nim znajdujecie właśnie mniej więcej tego pokroju. A czego uczą się nasi studenci? Trudno, abym odszedł od uczelni prawa, prawda? Nie studiowałem na Uniwersytecie Wrocławskim. Bezpieczeństwo, zdrowie i życie ludzi, którzy siądą do tego samochodu, który będzie miał założone te tarcze. A na tym kanale będziemy zajmować się właśnie różnymi dziwnymi eksperymentami. Natomiast eksperymenty i granice etyki to jest bardzo ciekawy wykład pani dr Agaty Wnukiewicz-Kozłowskiej, właśnie przedstawiony w Interdyscyplinarnej Pracowni Prawa Medycznego i Bioetyki na Uniwersytecie Wrocławskim. I pani doktor zdecydowanie poszerza informacje o tym doktorku, który rozpoczął ten eksperyment, ponieważ pan Zimbardo zajmował się wieloma dziedzinami psychologii, z czego najbardziej znane są jego dokonania właśnie w dziedzinie psychologii społecznej oraz badanie nad, o dziwo, nieśmiałością. Zajmuje się też psychologią zła, terroryzmu i dehumanizacji. Istotnie z tego eksperymentu wynikło wiele pozytywnych rzeczy, to sobie też, drodzy Państwo, musimy powiedzieć. Ale też czasami możecie się Państwo zastanawiać, skąd wziął się tak zwany efekt Lucyfera. Dlaczego dobrzy ludzie czynią zło? I polską edycję właśnie tej informacji, to jest wydawnictwo PWN w 2009 roku opublikowało właśnie książkę Zimbardo, Paradoks czasu, ukazującą czas i zarządzanie nim przez pryzmat perspektyw, w których żyje współczesna jednostka i co może zrobić, jeżeli znajdzie lepszą perspektywę.
Ale to znowu może jakiś inny czas, inny odcinek. Dzisiaj bezpośrednio, drodzy Państwo, jeżeli omawiamy ten efekt więzienny, a jest to na tyle szeroki temat, którym też nie chciałbym Państwa zanudzić, to powiedzmy sobie otwarcie. Piwnica, która została skonstruowana w oparciu o opinię byłych więźniów z personelu więziennego i zaprojektowano ją w taki sposób, aby praktycznie niczym nie różniła się od prawdziwego więzienia, więc te warunki były 1 do 1. Wymieniono drzwi z trzech sal, następnie zamieniono je na stalowe kraty. Końce korytarza zabito dechami, zaprojektowano jeszcze trzy pomieszczenia, przebieralnia strażników, pokój wartownia i biuro dyrektora więzienia. No oczywiście, tak jak mówiliśmy już na początku, Zimbardo był dyrektorem. I jak potem stwierdził, to był jeden z poważniejszych błędów. Zbyt emocjonalnie zaangażował się w eksperyment więzienny. Więzienie było bez okien i zegarów, w otworze na końcu głównego korytarza została umieszczona kamera, a rozmowy więźniów były podsłuchiwane. I drodzy Państwo, teraz uczestnikom, którym przypadła rola strażników, pozwolono ubrać mundury strażników więziennych. Wyposażenie dostępne w pobliskim sklepie to była norma, skoro tam był właśnie sklep z militariami, więc mieli możliwości. Ale ten zabieg miał na celu silnie związać strażników z więzieniem. Czyli znowu wracamy do tego słynnego umundurowania, co mundur, czyli unifikacja, pozwala nam po prostu się odczłowieczyć. A dzisiaj nie będę nawiązywał do polskich służb, które to robią, że tak powiem, w sposób szczególnie elegancki. Co nie znaczy, że akurat to popieram, bo te elegancje to już Państwo doskonale wiecie, że raczej wręcz cynizm przez me usta przemawia. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, to o czym wspomniałem na początku, czyli to zabranie przez policję z własnych domów tych naszych królików, czyli kiedy zabierano te nasze króliki eksperymentalne, to za powód zatrzymania usłyszeli argumenty o napadzie z bronią w ręku, włamaniu, odczytano im ich prawa, skuto kajdankami. Jednym słowem, powinni się cieszyć, że nie trafili na Wrocław któryś tam z tych posterunków, czy też jeszcze innych, bo tych afer mieliśmy dość. Tak czy inaczej więźniowie zostali odeskortowani do więzienia w uniwersytecie. Przywitani zostali przez naczelnika, powtórzono im ciążące na nich zarzuty. Zostali dokładnie przeszukani, rozebrani do naga, następnie za pomocą aerozolu zostali odpchleni. I więźniowie tak naprawdę to oni nie mieli szczęścia. Za czapkę stanowiła im damska pończocha, byli oni niezwykle upokarzani, a na dodatek zostali ubrani w białe koszule z numerem identyfikacyjnym i drodzy Państwo, po bardzo krótkim czasie okazało się, że byli w stanie posługiwać się właśnie tym numerem. Może nie wchodząc jakoś z niesamowitą głębię tego eksperymentu, to co mówili bezpośrednio już po eksperymencie, czy też po latach uczestnicy tego eksperymentu, To jest przerażające. I co z tego, że miało nie być przemocy? Skoro okazało się, że strażnicy postanowili podejść psychologicznie, a nie fizycznie, jeżeli chodzi o kwestię znęcania się nad więźniami. Więc były na przykład specjalne cele uprzywilejowania. Generalnie byśmy powiedzieli, mamy starą rzymską zasadę. Dziel i rządź. I ona w zasadzie, można powiedzieć, sprowadza się do tego, że w krótkim czasie solidarność między więźniami uległa znacznemu skruszeniu i nawzajem ci więźniowie zaczęli siebie nawzajem po prostu podejrzewać. I efekt był taki, że na przykład strażnicy w pewnym momencie ewentualnych przywódców buntu skierowali właśnie do tej uprzywilejowanej celi, co tak naprawdę pozostałych więźniów zdezorientowało. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, okazuje się, że wystarczyło na przykład tylko 36 godzin, aby na przykład jeden z więźniów, notabene z numerem 8612, zaczął wykazywać niepokojące objawy. Na zmianę reagował agresywnie albo wybuchem płaczu, był zdezorientowany i specjalista badający go zaproponował mu zostanie informatorem w zamian za łagodniejsze traktowanie przez strażników. Przecież to jest chore, skoro ktoś w środku eksperymentu i to zaledwie po 36 godzinach się załamuje. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, po tym zdarzeniu więźniowie przestali myśleć, że jest to tylko eksperyment, a zaczęli myśleć, że jest to prawdziwe więzienie. I efekt jest taki, że badacze nawet dopuścili się czegoś takiego jak to samo, co robili NKWD-owcy, czy robiło w zasadzie, można powiedzieć, robiło się w innych totalitarnych systemach. Mianowicie przed przyjęciem gości przez więźniów, ci więźniowie byli nakarmieni, odpicowani, byśmy powiedzieli. I jakżeż rodziny mogły cokolwiek podejrzewać, prawda? I drodzy Państwo, to, że w celu zbadania wpływu stworzonej atmosfery na więźniów zaproszono z wizytą byłego na przykład kapelana więziennego i odbył on spotkanie niemal z każdym więźniem, to co się okazało? Okazało się, że po tych zaledwie kilku dniach większość więźniów posługiwała się przydzielonymi im numerami, czyli zapomnieli nawet własnych imion. I niezależnie jakbyśmy popatrzyli na eksperymenty naukowe, ten akurat eksperyment, powiedzmy sobie otwarcie, teoretycznie tam nie miało prawa się nic stać. Dlaczego doprowadziło to do niesamowitego wybuchu agresji, do elementów, w którym ze zwykłych ludzi byśmy doszli do tego, że stają się po prostu sadystami? Może najważniejszym elementem było jedno. To, co powiedziałem na samym starcie, a co Państwo mogliście odebrać jako żart. Natura człowieka jest na tyle specyficzna, że Jeżeli mamy złudzenie władzy, czyli inaczej powinienem powiedzieć, że mamy władzę, prawda? To niektórym z nas palma odpierdala. Ale po drugiej stronie, jak do tego dołożymy bezkarność, to mamy odpowiedź odnośnie spraw Igora Stachowiaka, odnośnie gwałtów na komisariatach policji i odnośnie bardzo wielu innych, bardzo problematycznych spraw. Więc efekt jest taki, że jeżeli chodzi o współczesny system policji, więziennictwa, patrząc na zwykłe, proste badania i patrząc na ludzi, którzy noszą mundur, mamy chyba zbyt mało odpornych ludzi właśnie na to, co nazywamy elementarnym poczuciem władzy. Bo zapomina się o tym, że to nie chodzi o władzę, a chodzi o służbę społeczeństwu. I to tym akcentem na dzisiaj kończymy. Pozdrawiam Państwa serdecznie i zapraszam na piątek. Trzymajcie się.